Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Paweł, kanał CryptoLifestyle Polska, a w dzisiejszym wideo porozmawiamy o giełdzie CoinEx, giełdzie, która już na dobre zadomowiła się w naszym polskim kraju, o giełdzie, która organizuje fajne akcje, które się nazywają CoineX Mining, gdzie ich natywnymi tokenami C E T możemy kopać różne inne tokeny. W tym wypadku będziemy kopali tokeny HOLD. Jest jeszcze paręnaście godzin do rozpoczęcia akcji. Minimum to tylko sto C E T tokenów, które są około dziewięciu centów, więc warto zastanowić się, bo tak naprawdę nie jest to wielki wkład. Ryzyko też nie jest duże, bo tokeny mają bardzo stabilną cenę i tak naprawdę zamrażamy je tylko na parę dni. W każdej chwili możemy wypłacić po to, żeby dostać inne tokeny. Poprzednie akcje były bardzo fajne, ostatnia naprawdę super wyszła. Porównamy to, kupimy te tokeny, więc jeśli chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam do oglądnięcia tego materiału. A teraz zaczynamy. Dobra, zanim zaczniemy, pamiętajcie, nic co zobaczycie w tym materiale wideo to nie jest porada finansowa. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, więc sami zróbcie własny research. Pamiętajcie, żeby za dużo nie inwestować w internecie, zawsze dzielić środki na różne platformy. Ja właśnie tak robię. Dobra, więc mamy ten CoineX Mining. E, musimy zablokować na chwilkę tokeny C E T. Oczywiście w każdej chwili możemy sobie je odblokować. Nie jest to permanentne, żeby kopać tokeny HOLD. Zaraz powiemy, co są za tokeny, ale najpierw będziemy kupowali te tokeny, więc wejdźmy sobie w szczegóły akcji. W międzyczasie, jak się ładuje strona, jest też akcja dla osób, które zapraszają, gdzie będziemy się dzielili pięćdziesięcioma tysiącami tokenów. Akcja trwa od dziewiątego grudnia do dziesiątego stycznia. Można się też na nią zapisać, ale ja sobie to później zrobię. Także jeśli chciałbyś zarejestrować się na giełdzie, polecić ją znajomym, to jak najbardziej możesz skorzystać również z tej promocji. Tutaj mamy token HOLD. Jest to ciekawy token dla mnie, bo jak może wiecie, interesuję się również, e, gierkami na Telegramie, airdropami. Udało się zdobyć troszkę darmowej kasy dzięki właśnie takim produkcjom, więc ten token też jest interesujący. E, mamy tutaj trzynaście milionów tokenów do rozdania. Akcja zaczyna się za paręnaście godzin. I co trzeba zrobić? Musimy tutaj sobie zablokować tokeny C E T. Ja już mam trochę tych tokenów, ale chcę jeszcze dokupić, ponieważ, e, jak sobie zobaczymy poprzednią akcję, o której zresztą wspominałem na moim bodajże angielskim kanale, więc warto też śledzić ten mój drugi główny kanał. E, te tokeny, e, tutaj jak wyszedł, wyszedł A P R, czyli w skali rocznej dwieście osiemdziesiąt pięć, prawie dwieście osiemdziesiąt sześć procent. Porównując do poprzednich akcji, jest to jeden z lepszych wyników. Dlatego myślę, że staje się to bardziej popularne.
A nawet nie wiem, czy jest lepiej, żeby było popularne, bo im więcej osób wejdzie, tym chyba będzie mniejszy ten A P R. Tak czy siak zachęcam Was do udziału. Mamy jeszcze czternaście godzin na dołączenie. I co trzeba zrobić? Po rejestracji na giełdzie, która jest bardzo prosta, po prostu wejść z linka, który znajdziesz w opisie tego materiału, jak również może gdzieś na poście na Facebooku, na Facebooku, jeśli właśnie stamtąd wszedłeś. Musisz sobie się zarejestrować, nawet nie musisz tutaj robić, e, chyba K Y C i nie jestem pewien, może do tych właśnie akcji trzeba, więc to musisz sobie sprawdzić. E, co musimy dalej zrobić? E, musimy sobie wejść i kupić te tokeny C E T, tak? Możemy to zrobić na przykład ze strony głównej bodajże. E, patrzcie, jeszcze jest więcej tutaj różnych akcji na Launchpooli, także giełda jest naprawdę aktywna, jeśli chodzi o te promocyjne eventy, które są fajne, no bo jak wiecie, ja uwielbiam dochód pasywny, a to jest właśnie coś takiego jak dochód pasywny. Wrzucam sobie tokeny i zarabiam sobie właściwie bez wysiłku. Zazwyczaj przed taką akcją cena tokena troszkę rośnie, więc, yy, przypuszczalnie, yy, ale to zobaczcie, no nie są duże zmiany. Cena kręci się wokół dziewięciu centów, także tak naprawdę ryzyko jest tutaj niewielkie, bo jedyne czym ryzykujemy, to spadek ceny tokena po tym, jak ludzie zaczną wypłacać. Ale ponieważ giełda organizuje bardzo często te miningi, dużo ludzi trzyma też ten token, moim zdaniem ryzyko jest tutaj minimalne, dlatego też o tym mówię. Co możemy zrobić? Tutaj możemy sobie wejść, e, poczytać trochę o tym tokenie. Token jest deflacyjny, ma mechanizm deflacyjny, cały czas są palone te tro-, tokeny, także no, też może być to ciekawy token na przyszłość, na trzymanie, dlatego ja ich na razie nie sprzedaję, wręcz nawet odwrotnie, kupię sobie troszkę teraz, żeby wejść właśnie w ten mining. Cena dzięki dumpowi nie jest taka wysoka, jak mogłaby być, bo patrzcie, tu już była po dziewięć i pół centa, więc, e, mm, muszę sobie zobaczyć, czy ja mam teraz środki. Tutaj mam jakieś środki. Tylko nie wiem, dlaczego mi teraz tego nie pokazuje. Już odświeżymy może tutaj. Aha, bo jesteśmy w marginie, musimy wejść na spot. Dobra, wszystko jasne. Margin trading to moglibyśmy tam z małą dźwignią sobie kupować, ale my potrzebujemy tych tokenów. Yy, potrzebujemy te tokeny mieć na koncie. Dobra, mam tutaj jakieś dostępne środki, więc powiedzmy, że sobie kupię to za powiedzmy trzysta dolarów, tak? trzysta, trzysta U S D T, powiedzmy do równego. Dostanę trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa tokeny, czyli w sumie będę miał około cztery tysiące czterysta. I tak naprawdę tutaj mogę sobie kupić po markecie, ewentualnie mógłbym sobie zaznaczyć limit, poczekać, ale mi się śpieszy, tak, bo ja już chcę je zablokować, żeby później nie zapomnieć. Jest jeszcze wprawdzie paręnaście godzin na to, ale wiadomo, lepiej sobie to już wcześniej zrobić, nie wiadomo, czy jeszcze ludzie nie będą kupowali, cena może wzrosnąć. E, więc kupimy za te trzysta dolarów po markecie.
czyli po najlepszej cenie w danym momencie. Klikamy buy, sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Możemy sobie też użyć C E T jako fee, wtedy mamy chyba jakąś zniżkę, bo tutaj giełda wiadomo, że pobiera opłaty transakcyjne za każdą transakcję, no z tego żyją giełdy, prawda? Potwierdzamy transakcję i tak naprawdę mamy już te tokeny u nas na koncie. Wchodzimy sobie tutaj w mining, wybieramy token hold i wchodzimy w lock. I teraz sobie dajemy max, czyli maksymalnie w ogóle można pięćdziesiąt tysięcy tokenów na osobę. Tam oczywiście można sobie przeczytać, e, regulamin. Dobra, musimy trochę poczekać, bo coś tutaj zblokowało, albo no, wykasujemy może tę końcówkę. Dobra, mamy to. I w tej chwili te tokeny czekają już na rozpoczęcie miningu i przez parę dni do szesnastego grudnia będzie mi się tutaj zbierał token hold. I potem jak, e, za-, akcja się zakończy, jedna godzina po zakończeniu miningu, te tokeny będą już automatycznie przesłane na moje konto spot, gdzie będę mógł sobie je sprzedać, ewentualnie potrzymać, licząc na wzrost ceny. Różnie tutaj ludzie robią, można sobie też podzielić te środki, e, jak kto woli. Także tak to wygląda. Sprawa jest dosyć prosta, a giełdą warto się zainteresować, bo jest bardzo intuicyjna, prosta w obsłudze dla początkujących. Mamy też tutaj język polski, chociaż ja preferuję język angielski, ale wiem, że tutaj przy tym tłumaczeniu, e, ktoś tutaj poświęcił trochę czasu, żeby zrobić to tłumaczenie, więc dla osób, które mm, nie znają języka angielskiego, możemy sobie tutaj włączyć język polski i bez problemu, e, obsłużymy giełdę. Także to jest bardzo fajne. Tutaj też jest strefa dla nowych użytkowników, gdzie możemy sobie poczytać, e, jak zacząć tutaj trading. Jeśli mm, nie wiesz, jesteś początkującym, to tutaj na pewno sobie poradzisz dzięki tym poradnikom. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że się podobało. Zale-, zachęcam do skorzystania z tej opcji. Oczywiście każdy zrobi tak, jak uważa. Mam nadzieję, że pójdzie nawet lepiej niż ostatnio. Dzięki za oglądanie i zapraszam do oglądania moich kolejnych materiałów wideo. Trzymajcie się.